Na drugą kawę w Centrum Wystawienniczo-Kongresowym zaprasza Park Naukowo-Technologiczny w Opolu.
Dzień dobry, w programie Druga Kawa witam Maciej Nowak. Moim gościem dzisiaj jest Jarosław Grzegorzak, koordynator wojewódzkich struktur Nowoczesnej. Witam serdecznie.
Dzień dobry, witam.
Mi się przypomniało w ostatnich dniach, że Jacek Kuroń w latach siedemdziesiątych mówił: nie palcie komitetów, zakładajcie komitety. Teraz te komitety stają się modne. Komitet Obrony Województwa, Komitet Obrony Demokracji, to na szczeblu krajowym.
I ja myślę, że ja myślę, że po prostu społeczeństwo się organizuje, jeżeli czuje powody do tego, że trzeba.
Powrót do lat siedemdziesiątych.
Teraz jest to dużo łatwiejsze niż jeszcze kiedyś, bo są media społecznościowe i jeżeli pojawia się jakaś inicjatywa, ona bardzo szybko się rozrasta. Widzimy to na przykładzie czy regionu, teraz w temacie na przykład gmin czy obrony województwa, ale widzimy to w skali kraju w temacie obrony konstytucji, demokracji. To bardzo szybko powstaje, pączkuje i widać tego dużo szybciej efekty najprawdopodobniej niż kiedyś.
Mhm.
Ja myślę, że to jest dobre, to jest po prostu taki efekt społeczeństwa obywatelskiego, które gdy widzi problem do rozwiązania, samo bierze sprawy w swoje ręce, nie czeka, aż ktoś załatwi za nim.
Czyli społeczeństwo zak- zaczyna zakładać komitety w momencie, kiedy zaczyna się czegoś obawiać, że coś może stracić, tak?
No, niestety
Na, na, na pułapie województwa, e, wiadomo, powiat oleski, na pułapie <laughs> kraju to już znacznie, że tak powiem, poważniejsze rzeczy związane z ochroną, obroną konstytucji, demokracji.
to jest taki odruch no, oczywisty, jeżeli jest lęk przed czymś, to wtedy ludzie się organizują. Może szkoda, że jeszcze nie dorośliśmy do tego, żeby generalnie działać jako społeczeństwo obywatelskie, nawet gdy nie ma zagrożenia. Znaczy to też, też się pojawia coraz bardziej jednak w Polsce. Powstaje dużo stowarzyszeń, które nie tylko powstają na fali jakiegoś lęku, obaw przed czymś, ale, ale w ogóle działają na co dzień. To idzie na pewno w dobrym kierunku i, i to niczemu nie szkodzi. Dzięki temu tylko i wyłącznie możemy lepiej bronić swoich praw.
Te obawy są realne, czy to jest takie straszenie trochę przez opozycję?
Ale mówimy o których obawach teraz?
I na, to może skupmy się najpierw na poziomie województwa.
Jeśli chodzi o województwo, jest bardzo dużo sygnałów i ze szczebla samorządowego, i z, ze stolicy. Takich sygnałów, które wskazują na to, że obecna ekipa rządząca będzie chciała zmieniać granice województwa opolskiego. To są, to są wyraźne sygnały. Zresztą mówiono również w trakcie kampanii wyborczej, politycy Prawa i Sprawiedliwości mówili o tym, że będą chcieli tworzyć nowe województwa. Mówiono o tym, że powstanie województwo częstochowskie najprawdopodobniej kosztem częściowo województwa opolskiego. Wtedy stanie pod znakiem zapytania w ogóle istnienie naszego województwa, więc to są obawy jak najbardziej uzasadnione. Są również informacje o tym, że są poważne plany, istnieją już dokumenty, które gdzieś tam będą wprowadzane w życie z początkiem nowego roku odnośnie tych zmian administracyjnych. To jest niepokojące i, i rozumiem te obawy, zwłaszcza patrząc na ten proces legislacyjny, który odbywa się w tej chwili bardzo szybko.
Czyli zmiana może być bardzo szybko też. Dokonana nocą?
Te, teoretycznie te zmiany powinny zająć bardzo dużo czasu. Ten proces zmian administracyjnych nie jest łatwy. Powinien przebiegać dosyć długo, ale jak patrzymy na to, co się dzieje w tej chwili w Sejmie, możemy zostać zaskoczeni, więc nie dziwię się, że mieszkańcy Opolszczyzny chcą się organizować już teraz troszkę na wyrost.
Mhm. Mhm. A co na to mieszkańcy powiatu oleskiego? Bo nie dotarły do mnie jakieś sygnały, żeby tam, nie wiem, były protesty, manifestowanie przywiązania do, do Opolszczyzny, w przeciwieństwie do tego, co dzieje się wokół Opola, gdzie prezydent Wiśniewski chce wchłonąć te, poszerzyć granice Opola, wchłonąć sąsiednie miejscowości.
Znaczy, mówimy troszkę o innej skali deklaracji.
Nie? Mhm, mhm.
Jeśli chodzi o Opole, padła jasna, y, oczywista deklaracja y, prezydenta Opola co do planów na przyszłość i dlatego tutaj skala tego sprzeciwu jest zupełnie inna. Rozmawiam bardzo często z naszymi strukturami w powiecie oleskim, z mieszkańcami w ogóle powiatu oleskiego i oni mówią, że oni nie chcą zmian granic województwa, więc to jest na razie taki sprzeciw dosyć spokojny.
Mhm.
Gdzieś tam zaangażowanie w jakimś stopniu jest w to, co robią różne grupy, na przykład w mediach społecznościowych w tej chwili. Natomiast to nie przybiera jeszcze takich ostrych form sprzeciwu, bo to nie jest pewnie jeszcze ten moment. Te, te lęki nie są na tyle duże i to zagrożenie nie jest tak blisko, przynajmniej tak się wydaje na, na tą chwilę.
Mhm, mhm. Dobrze, a na szczeblu tym krajowym powstają komitety obrony demokracji. Coś, coś nam grozi w sensie zachwiania tego porządku, który mamy, tej, tej demokracji, tej konstytucji?
Jak obserwujemy to, co się dzieje w Sejmie, myślę, że te obawy są oczywiste. Wiele osób jest zaniepokojonych tym, w jakim trybie to wszystko się dzieje wokół Trybunału Konstytucyjnego i jest wiele obaw o poszanowanie tej takiej swobody dyskusji również w Sejmie wokół tych, tych zmian. Partie opozycyjne praktycznie nie są dopuszczane do głosu i no jest bardzo duże zagrożenie, że to wszystko będzie się odbywało zupełnie jednostronnie. Rozumiem ten sprzeciw, jak najbardziej popieram. Trzeba zawsze rządzącym przypominać, gdzieś muszą mieć to z tyłu głowy, że nie reprezentują poglądów stu procent obywateli, a tylko no, w obecnym przypadku około dwudziestu procent.
Mhm.
Więc Faktycznie, jeżeli chcą być rządem wszystkich Polaków, powinni mieć jednak świadomość tego, że są również inne opinie i, i dosyć szerokich kręgów opinii.
Mhm. No, rządzący tłumaczą to tym, że wygrali wybory wolą większości narodu, przynajmniej tej, która poszła, poszła głosować, żeby realizować program, realizować swoje postulaty, oni muszą mieć wpływ na pewne instytucje. Stąd pewnie te...
Ja pamiętam w programie zupełnie inne rzeczy, które obecnie rządzący mieli i ludzie, którzy głosowali na Prawo i Sprawiedliwość, głosowali przede wszystkim za innymi zmianami niż teraz są wprowadzane. To, to nie były te sztandarowe hasła Prawa i Sprawiedliwości. To, co się dzieje z Trybunałem, to nie było w programie wyborczym na pewno na pierwszym miejscu, więc mam co do tego wątpliwości, czy na pewno to jest dobry argument za tymi zmianami.
Mhm. Skąd się wzięło tak wysokie poparcie, tak nagle, nagły pik Nowoczesnej?
Ja myślę, że między innymi jest to efekt działań rządu.
Czyli rząd napędza poparcie Nowoczesnej.
Znaczy jest na pewno obawa wokół tego, co się dzieje i społeczeństwo w oczywisty sposób szuka kogoś, kto będzie mógł to zahamować. Przy obecnych proporcjach w Sejmie jest to bardzo trudne. Widzimy, obserwujemy pewną bezradność opozycji. Natomiast w oczywisty sposób społeczeństwo chce mieć jakiegoś lidera jednak obrony pewnych ideałów. Tym, tym takim liderem stał się Ryszard Petru i, i ugrupowanie Nowoczesna, patrząc na to, co się dzieje z Platformą Obywatelską, z jej liderami.
Właśnie, dlaczego Nowoczesna, a nie Platforma Obywatelska?
No, dlatego, że Platforma Obywatelska jeszcze liże rany po ostatniej przegranej i jest za słaba również wewnętrznie do tego, żeby być liderem opozycji. Poza tym Nowoczesna to jest świeżość na scenie politycznej i na pewno to zaufanie w przypadku Nowoczesnej rośnie, w przypadku Platformy Obywatelskiej no, drastycznie spadało przez długi czas, więc tutaj jednak społeczeństwo szuka gdzie indziej oparcia.
Rozpoczynacie marsz po to, by być taką pierwszą siłą opozycyjną w kraju, a za cztery lata e, zmienić władzę?
Ja, ja myślę, że to Ja, ja myślę, że te sondaże na to, na to wskazują, że ta, taki jest kierunek.
<laughs> Przesunąć PiS do opozycji i, i objąć rządy?
Te dwadzieścia procent, my to, o tym mówiliśmy już kilka miesięcy temu, te dwadzieścia procent jest absolutnie realnym wynikiem w przypadku partii liberalnej. Mieliśmy świadomość, że w przypadku pierwszych wyborów będzie to bardzo trudne do osiągnięcia, ale, ale te pewne wyliczenia pokazują, że w przypadku drugich wyborów te dwadzieścia procent jest absolutnie do wykonania, ale, ale to są na razie tylko sondaże, na to też nie ma co patrzeć, jest bardzo dużo czasu najprawdopodobniej do następnych wyborów parlamentarnych, więc poczekamy, zobaczymy, co się jeszcze będzie działo, ale jak najbardziej Nowoczesna chce być tym liderem.
Mhm. Na koniec jeszcze jedna kwestia. Mamy nowego wojewodę w województwie opolskim. Jak się podoba Nowoczesnej?
Ja myślę, że to też jest jakiś sygnał tego, co się będzie działo z województwem, bo skoro to nie jest człowiek z pierwszego garnituru tych działaczy PiSu na Opolszczyźnie. To jest taki sygnał, że no, ci z pierwszego szeregu nie chcieli się zająć tymi rzeczami, które z Opolszczyzną się najprawdopodobniej będą działy. Nie dziwię się temu zachowaniu. Stąd najprawdopodobniej człowiek, który jest mniej znany w kręgach również w regionie. Zobaczymy, poczekamy, ocenimy tę pracę, ale, ale są to pewne sygnały takie dosyć czytelne.
Bardzo dziękuję za rozmowę. Jarosław Grzegorzak, koordynator wojewódzkich struktur Nowoczesnej.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.